Natanielku, kto to jest? Kto to jest? Dziewczynka? Ale tam patrz, Nataniel. No co ty teraz, jajka będziesz szukał?
Gdzie idzie? Nikolka.
O, patrz. O matko boska. Ty już tak szybko. Tak szybko, Nataniel, tak szybko?
Nie, nie, nie dotykaj, bo to zrobisz.
Tak szybko? No patrz.
Już.
Powolutku. Wiesz co, laska, to ty tak ten, szybcy jesteście w tym wieku.
Nie, do buźki nie, no Nikolko, no, ale ona jest nerwowa jakaś.
O, się wkurzył trochę. Się wkurzył trochę.
O tako, o tako się sobie, no.
Powolutku. O, no. O, brawo, no. Ale będziecie mieli pamiątkę.
Nie, za główkę nie.
Ale będziecie mieli pamiątkę?
Ale się rozkraca.
<laughs> Nataniel.
Jezu.
Jeszcze ci skarpetka schodzi. Cześć, Lara, co ty dobry, tu, tak?
O tak.
Natanielku, ale co?
Każdy zdjęcie.
No, za rączkę. Ola Boga, Nataniel, co oni robią, no nie? A, a. O, grzecznie. O, tak delikatnie właśnie.
Nie, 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 nie.
Widzisz, o tak, właśnie tak.
Patrz, patrz, jak ona robi, ona robi, zostaw go. Pan Natalia, jestem szpagatem. Jak ona się do niego tu